Dzisiaj sobie nagrywamy z Robloxa i to jest ten. Taka ścianka, nie wiem, jak to się nazywa. Przed chwilą gościu miał Impossible. Ja przeszłem tutaj dwa Impossible. Jeden na swoim koncie, jeden na Zosi koncie. Zosia oczywiście z nami jest.
Siemano.
<clears throat>
Kolano.
Tam tam jest tak, tak dużo piłek.
Nie każde nasiona jest
Super easy ma. <laughs>
Wchodzę już.
Jak wyleciało. O, ma super easy. To stać.
A mnie dzisiaj tak łeb boli.
Łeb cię boli?
No. W nocy mnie bolał. Nie mogłam zasnąć.
To apap.
Wzięłam.
Wzięłaś apap?
Dopóki nie zadziałał, to ja nie spałam.
Ech.
Ej, jaki ty jesteś?
Easy ma.
Niebieska ja?
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
U!
A tam czerwona jesteś.
No kurde, nie jesteśmy razem. Mówi niebieski.
Wiesz, ja chcę być tym. Ja chcę mieć impossible. Zobaczę, jak mi pójdzie. Wczoraj przeszłam dwa impossible. Jeden banan na swoim koncie, a drugi spinner na Zosi koncie. Nie.
O nie, drużynowe już?
Nie. Teraz kto?
My.
A drużynowe, no. Czerwoni zawsze za drużynowe piersi mają.
Nie no.
No. No i nie wyszło wam.
Oby tobie nie wyszło, byśmy mieli impossible.
Będzie remis wtedy, jak mi nie wyjdzie nam. Dobra.
Nie być.
Cat Mouse, o!
No kurde, czemu? Ty plus sam pan.
Typie. Jest. Co? A, bo typ na początku tu wpadł.
Ojej. No tak, i dopiero leciało remis.
No tak.
Co ty odpitalasz? Ty jesteś niebieski, a ja?
Co? Niebieska.
Jest, jesteśmy razem.
Ja chcę być pierwszy.
A zostawcie suba i łapę w górę.
Tak, subi like i robimy z tej gry serię.
No.
O!
A co ty jadłeś, że tak brudno tu?
Babeczka.
Chłop, który nie umie jeść. Chipsy, chipsy kruszy na łóżko.
Umiem.
Babeczkę kruszy na łóżko.
Babeczki się nie da inaczej zjeść. O, ja jestem!
Jak nie? Krzysiu.
O, nie, no nie wierzę.
Mm. <clears throat>
Ja tu sobie nawet to dam, diva.
Diwy.
Siup!
Który to diwy? A, okej.
To jest łatwe. Ja mam easy.
Mhm.
Nawet ja sobie zrobiłem z easy normala, nie?
Mhm.
O, hajda ktoś ma. Ta dziewczyna. E, no typie.
Ona tego nie zrobi.
To daj mi tą. No typie.
I nie zrobiła.
No hajda, takiego... To jest trudno zrobić. Nawet ja tego nie zrobiłem. Nie wiem, jaki ruch tu dać. Pewnie ten div. Tylko nie wiem, kiedy.
O nie.
To jest trzeba w idealnym momencie.
Daj!
Mogę ci spróbować, jak chcesz. To trzeba w idealnym chyba momencie to zrobić, czyli tu. Jest! Udało mi się! No kulko.
Krzysiek, mamy dwadzieścia punktów.
<clears throat> I dobrze.
Przegrywy, przegrywy.
Impossible. Ja to impossible zrobiłem. Chciałbym mieć impossible.
Będziesz miał. Pewnie.
Nie, nie będę miał.
Chyba będziemy mieli w drużynowych.
No i nie zrobił.
Noob.
Hmm. Impossible. To impossible to nie impossible.
Kto teraz?
Impossible, kolejne, takie same. Ja bym chciał mieć impossible.
Ale oni są dwa razy.
O Jezus, nie taki ruch. Teraz kto? Drużynówkę.
Mhm.
Okej. Nie, naj... czerwoni piersi.
Tak?
Zawsze czerwoni piersi drużynówkę mają. Tutaj wezmę im piłkę, dam tam. Kujawski.
Zepchnęło ich.
No proszę. Weź tam kulkę ktoś. O, o, może. Teraz my.
O nie. No, łatwizna.
No, na środku trzeba stanąć.
Ja jestem akurat.
Ja też.
Nie przepychajcie mnie.
Ja nie przepycham się. Nie! Źle stanąłem!
Krzysiek.
Bokiem.
Ale i tak oni przegrali.
No tak.
Jaki ty jesteś niebieski? Nie. Musisz.
Jeszcze musi się odświeżyć. Będę czerwony pewnie. Odświeżaj się. Jaka jestem? Jaki ja jestem?
Niebieski.
Czerwona.
A może później.
No może. Ja tą. Kto pierwszy? A ten typ.
<clears throat> Wy.
Weź tam. Idź tam, no.
Oby nie ja. Jak dostanę impossible.
No nie. Niech ktoś to wrzuci tu. Czy to jest dopracowane? Tak.
Typie.
Zrobił to.
Nie zrobisz tego. Brawo.
Zrobił.
Teraz kto? Z moich ktoś.
Dwa. Mhm.
Ja albo ktoś inny. Ja chcę mieć impossible? Poproszę impossible.
Nie to.
Ale ja chcę impossible, no.
Ja jutro, ja jutro nie idę do szkoły.
Teraz ktoś z waszej, później ja muszę być. Na pewno po nim ja będę.
Um.
Po nim ja będę. Jak mu, co on ma hajera? Aha. Zobaczymy, jak mu pójdzie. No i spadł.
Kurde, no moje ty.
Jest remis, teraz ja. Dobrze mówię?
Tak. Nie.
Ja jestem?
Tak.
Tak. Co będę miał?
Tak.
Ja, easy, dobra. To jest Esa, normalne Esa. Siup.
Kurde, moje, wygracie.
Ja se popływam.
Wygracie.
Jeszcze drużynówki. I ty.
Nie!
Tak. Hide. Ja ci teraz nie pomagam.
Tego się nie da zrobić.
Da się zrobić w idealnym momencie. Brawo.
Zrobiłam. Ne. Cieszą się moi pewnie. Jak oni mają.
A, jeszcze ona. Impossible ma. Ja chciałem impossible i nie mam impossible.
To byś miał może w drużynówce.
Nie, w drużynówce impossible rzadko się zdarza. Oj.
Teraz my, teraz my impossible.
Spinner zrobiłem na Zosi. <clears throat> No.
Teraz my y, zawsze czerwoni y, zaczynają drużynówki.
Ja. Tak. To teraz yy, wy.
Bo zawsze czerwoni.
Co macie? Normala macie. Musicie dobrze się ustawić.
Tu.
Ty wie. No i spadł.
Kurde moje, abyście mieli coś innego. No.
Teraz my. Jak zrobię, zrobię. O, mamy to samo co wy. Chyba. Nie, nie to samo.
Samo.
To samo? Nie.
Tak.
Typie, co ty robisz? No i remis. No jemy.
Zaraz się odświeży i powiedz, jaki ja jestem. Gdzie ta tu? Jaki ja jestem?
Jeszcze się nie
Jaki?
Niebieski.
Czerwona.
Kurde! Co jest? Naprawdę?
Easy masz.
To nie easy.
To jest easy.
Skakać?
Nie wiem.
Nie sobie. Dis.
Live.
Dis.
Jak to to ja być?
Nie będziesz.
No nie! Miranda, no. Ty Mirando, no. A.
Siemano kolano. To jest Palion i Gaja.
Siemano kolano, tutaj Wojano i Paliano.
Moja.
Impossible, no nie. Ja chciałem impossible.
Tego nie zrobię.
Zrobił.
Nie.
Ja chcę impossible, żeby Igor to zobaczył i mu udowodnię, że zrobiłem impossible.
Nagrywam.
Miranda, no. To co ja miałem. To co ja miałem. Co, Pusiek? Wylegujesz się? Wylezigujesz?
W le. Śpiący jestem. No. Teraz my drużynówki.
No jest Cusa macie. Co zostanie?
E, tylko my?
No. Lim... Limbo. Musisz się położyć.
To?
Nie powiem.
To. A
Sid.
Sy.
Brawo.
Żeby, a to jest leży. Nie zostanie. To? Mamy czterdzieści punktów.
I co z tego? Mamy to samo, dobra. To jest easy. Tak naprawdę. Nie to, nie to, to. Typie. Debilu. Na kolejnym odcinku z tego nie będziesz ze mną.
Czemu?
Nie wiem.
Będę, będę.
Nie będziesz.
Będę.
Nie wpuszczę cię.
A ja sobie wejdę.
Nie.
Mnie to nie obchodzi, czy nie, czy tak.
Dawaj, dawaj, da, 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 dawaj.
Dobra.
Dawaj, dziewczyna. Dobrze.
A ty jesteś czerwony.
A, okej, to nie, to nie dawaj.
A ja?
Ty czerwona.
A jesteśmy razem. Ja
Ty jesteś.
Tylko nie.
<laughs> Sid.
Na to. Na stanie.
Musisz albo na rękach stanąć. Siup. Nie tu.
Tu.
Idealnie.
A to, co to? A, połóż się to.
No dawajcie. Super easy ma. Sus. Po prostu musisz stać w miejscu. No po co się ruszałeś? Jest za duży. Nie, idealny jest.
Idealnie jest chyba.
Aż podskoczył z radości. <laughs> Zrobił super easy.
Chyba debil.
<laughs> Teraz ja impossible poproszę. Normal, no nie wierzę. Ja chciałem impossible. No nie, nigdy nie dostanę już, już impossible.
Dostaniesz.
Siup.
Dostaniesz, tylko musisz mieć szczęście.
Cobbleboard.
Teraz duży... Teraz duży... Zaczynam Krzysiek.
Jeszcze on, jeszcze, jeszcze jeden typek, jeszcze jeden z naszej, on jeszcze jeden typek z naszej.
Easy.
Zrobił to. Brawo ci. Brawo.
Brawo, lubię.
Teraz impossible pewno nasz stanie. Znając życie. A nie, easy ma.
Stań na rękach. <clears throat> Stań na rękach.
Albo usiądź.
Stań na rękach. Bokiem.
<laughs> Też dobry pomysł. <laughs> Drużynowe my zaczynamy. Ja tu stoję, ja chcę tu. Albo na środku jako szef.
Ja chcę na środek.
Ja na środku.
Ja chcę na środek. O.
<laughs>
Ty na boku.
O nie. To, tego się nie da przejść drużynówką. Div. Nie.
Przeszłam.
Ja nie.
Kurde, obroni mieli impossible.
Impossible, no. Impossible. Spinneya. I pewno normal. Jak dobrze się ustawią, to wygrają.
A mo, wpadajcie na mój kanał, tam mogę wpuścić. Jak napiszecie pod Krzyśka e, filmikiem e, gdzie na Zosi kanale Pusiek, to, to nagram z, Puś, z Puśkiem odcinek.
Ym, ja y, ten. Zobaczymy.
Jak będę ja albo Zosia, to yy, ten. To przestanę cięcie. Czerwony jesteś, a ja niebieski. Dobra, jak będzie ktoś z nas, to yy, dam wam znać. Odkliknę cięcie. Cięcie.
Palę.
Dobra, ja jestem, mam harda. Sprawdzimy, jak mi pójdzie na hardzie.
Jak nigdy nie był hajny.
Miałem harda. No kurde! Ty, nie byłem w wodzie. Siema. Źle mi skoczyło, no.
O, teraz ja nie miałam się
Impossible nie. Easy.
I
Połóż się. To też działa. Jeszcze y, możemy odrobić w teamówkach. <coughs> Będziecie mieli impossible w teamówkach. Ja ci to gwarantuję. E.
chyba pociągnąć za ucho będziesz miał.
I co będziesz miała w drużynówkach? A nie, jeszcze moi. A nie drużynówka. Masz y, normala. I susik. Ha, wpadłaś.
Kurde.
Jak, jak ty to zrobiłaś? Powiedz mi.
Bo źle byłam ustawiona.
Dobra. Źle byłaś ustawiona, dobra.
A i tak mam trzydzieści, więc nie dogonię.
A jak zrobimy, to dogonimy przecież. O, dobrze się ustawcie, dobrze się ustawcie. Nikt niech nie skacze. Tylko tu się ustawić. No ty nie skacz. No gówno!
Wygraliśmy.
Bo jesteś nubem i miałeś easy. Jesteś nubem. Yy, wie, gra wie, że jesteś niebieski. Niebieska jesteś. Gra wie, że jesteś nubem, dlatego ci dała easy. Teraz typek co ma? No nie!
No i ma, ale to nasz.
Super easy ma.
To nasz.
No tak, ale chcę tak wiedzieć.
X D. <clears throat> Ktoś napisał.
No.
X D D D. X D D D. O. Jak on tego nie zrobi, to będzie super. Krzysiek napisał X D D D D D D D.
Wiem. Zrobił. Teraz ja chcę.
X
Ja chcę. Ja.
D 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 D.
Ja. Ja jestem. Zosia, ja jestem. Mam easy. To jest Esa normalnie. Siup.
Z Z Z Z E M E Z Z Z Z Z Z Z. Ktoś napisał E Z Z Z Z Z Z Z.
S.
Eee...
Banana ma. Chciałbym Impossible, żebym miał.
Będziesz miał w drużynówce.
Co?
Tylko...
Jakbym był sam w drużynówce, to bym chciał mieć Impossible.
Jakbyś miał sam w drużynówce. Tak nie jest, Krzysiu.
Po drużynówkach cięcie.
O, o.
Musisz diva. W dobrym momencie.
Okej.
Div.
Div! Jest!
Brawo. Ja tego nigdy nie miałem. Tego nigdy nie miałem Donata. Nigdy. Czemu? Już wolę Donata niż... Wolę mieć Donata niż te durne Impossible. Już wolę chociaż Donata niż te Impossible. Impossible bym chciał strasznie, tylko chciałbym Donata. Też.
Impossible Donata.
Nie, chciałbym Donata, ale też y, chciałbym Impossible.
Krzysiek! Zaczynają drużynówkę. Czerwoni.
No. Ej, co mnie? Przy... Nie, nie, nie dam ci wejść na to. <laughs> Nie dam. Ja, co mają? Normala, dobra, zrobię to. Chyba że ktoś będzie miał awka. Zrobili? Nie!
Jest. Teraz my drużynówkę, Krzysiek.
Mhm. Jak to wygramy, to wiesz.
Mhm. Robimy skoki na ciasto.
Gdzie?
Tu ma teraz.
Zaraz. To później. Ej, ej! Zapo- nie, nie, nie. To się... Jest! Jest!
Tym stary
Winek! Dobra, cięcie, widzimy. To będzie ostatnia runda, jak ktoś będzie z nas.
sześćdziesiąt punktów!
Tak, jak ktoś będzie...
Ja pierdolę.
No. Ktoś będzie, to damy wam znać. Elo! Tylko jeszcze kim będziemy. Czerwona jesteś.
Niebieski.
Niebieski, dobra. Cięcie. Dobra, ja jestem widzowie na samym...
Odpalam.
I w końcu mam Donata. Na samym początku ja.
I Diva.
Div. Esa, to jest...
Super.
To była Esa normalnie.
Jakby nie był kręcony ten donat.
<laughs>
To by było essa. Pogłaga to lawa!
Co on ma? Dobra, cięcie. Czekamy na Zosię.
To, o kurde, ja pitolem.
Dobra, widzowie, Zosia jest. Zrobisz to. Świetnie.
Napisałam hashtag, hashtag.
Hashtag, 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 hashtag.
Drużynówki, czyli my zaczynamy.
No tak. Nie, nie drużynówki.
Będą zaraz po nim.
Jeszcze jeden y, y, z, y, z was. Ten mój. Jeden z was i ten.
Jak on to zrobił, jak on stał tylko?
Podskoczył.
Jeden, jeden mój, jeden wasz. I wtedy drużyn. Teraz wasz będzie sus. Jumpa ma. No jumpa nie zrobiłem, bo on jest trudny. Trzeba dobrze się ustawić, nie Zosia? Chyba że taki, to trzeba stać i jumpować. Ale nie zrobił.
Kurde.
Teraz z nas ktoś. Zobaczymy i to, to jest ostatnia runda, widzowie, i kończymy. Długi filmik, ale fajny, mam nadzieję, że wam się spodoba.
Że zostawicie, ej, zostawcie tysiąc łapek w górę, to nagram kolejny odcinek.
Nie, no nie, nie tysiąc. Zostawcie...
Dwieście.
Nie. Zostawcie pięć...
Jump, nie jump.
Nie. Zostawcie
Patrz, łapek w górę.
trzy łapki w górę i kolejny odcinek.
Trzy tak mało? Nie no, pięć!
No tak. Trzy.
Pięć.
Nie. Za, y, y, czym więcej odcinków, tym większy próg łapek.
Nie, najpierw jedna łapka.
Nie. Bo tak to się zostawi i już może być.
Jedna.
Trzy łapki w górę i nagrywamy kolejny odcinek i mam winka.
Pa.
Zaraz jeszcze się pożegnajmy, dobrze? Chodź się ustawimy.
Tutaj chodź do... Ale bez ciebie. Bez ciebie mówię. Tak, no do tańcu.
To chodź tutaj.
Do tańcu, no nie chwilę.
No tu chodź, tu chodź. Poczekajcie, dobrze się ustawimy. O.
Pa, pa.
Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!